Witam w dzisiejszym odcinku sobie o, odbiorę trochę, otworzę trochę paczek, jakichś zawodników też odbiorę. Na samym starcie paczka za trzy tysiące gemów. No tutaj sto dziesięć plus zawodnik, raczej nie liczyłbym na jakąś dobrą kartę, tak maksymalnie sto dwa, sto dwanaście overall. Wpadnie, no bo o wyższym tutaj raczej nie mówię, nie? No te pierwsze, te pierwsza część tej paczki jest taka do odhaczenia i ta druga jest zdecydowanie ciekawsza. Są ekrany. Francja, S T, Crystal Palace, Mateta. To będzie chyba sto dwanaście overall Matety, nie? Chyba tak. No dobra. Mamy tutaj Matetę z dwanaście overall. W sensie nie jest jakiś fenomenalny traf tak naprawdę. E, Festive Fix, Fixtures. No dobra, i teraz przejdziemy tutaj, odbierzemy sobie Thierry'ego Au-, Thierry'ego Henry'ego. No i Thierry Henry zostanie zaraz odebrany, tylko to było w Premier League Hall of Fame, nie? Mm, to było w tej zakładce Thierry Henry sto dziesięć overall. W sensie ten Thierry Henry mi się nie przyda tak naprawdę. Mateta w sumie też. No ja tutaj poluję na takie karty jak e, chociaż Haaland to tysiąc tych punktów, tych shardów raczej nieosiągalne, nie? No ale ja już bym tutaj chciał takich napas zawodników sto trzynaście plus, nie? Do składu. Dobra, jest tutaj Thierry Henry. Odebrany. Teraz tak. E, przejdziemy sobie teraz do Activities. Tutaj też będą jakieś tam nagrody do odebrania w login, nie? Więc odbiorę. No i tutaj dosta-, jeszcze będę miał do odbioru osiemset gemów za piętnaście logowań, nie? Więc okej. W sensie za piętnaście tych odebranych nagród, a nie logowań. No dobra. Mm, okej. Teraz wyjdę z tego. <clears throat> I teraz tak, extra time. Tutaj w extra time też będzie parę pików do odebrania. Ale zanim te piki odbiorę, to tutaj wezmę jeszcze po... Zagram sobie w Trivia Time. Free.
Nottingham Forest. Kurde. Yy, szesnaście czterdzieści. Yy, João Pedro? Grealish. Oj, oj, oj. Yy, Pep Guardiola. Emirates Stadium, no to Arsenal. No był, mogło tutaj być trzy odpowiedzi dobre, nie? Więcej ciężko, nie? W sensie tutaj trzeba szybko odpowiadać, nie? Chwila zawahania i czas minie. Więc trzeba na szybko klikać te odpowiedzi, więc to też jest ciężkie. Tutaj mamy free pick. Zobaczymy, co tutaj będzie. E, Vini osiemdziesiąt dziewięć overall będzie warty z jakieś sześćset siedemset tysięcy, tak myślę. Na pewno. Może nawet z osiemset. Bliżej tych osiemset bym powiedział. I tutaj trzy piki jeszcze za dwieście pięćdziesiąt yy, gemów odbiorę sobie. No i zobaczmy, co tutaj trafię. Kurczę, chyba te punkty wezmę. Dobra. Chociaż nie wiem, do czego tak dokładnie służą te punkty, no ale dobra. Są, to biorę. Yy, Carragher. Chyba Carragher overallowo, bo Marmoush jest warty gdzieś poniżej dwustu tysięcy. De Vrij też, nie? Ale Carragher <laughs> to zaś też nie jest jakimś najdroższą kartą, nie? No tutaj raczej nie ma ciężkiego wyboru, no bo karta osiemdziesiąt cztery i osiemdziesiąt pięć, no to co by nie mówić, nie równoważy się z pie-, tymi pięćset punktami, nie? No dobra, i teraz tak, tutaj mam jeszcze do odebrania karty różne i tak, i te punkty właśnie. Yy, więc je spróbuję odebrać. Tutaj. Tutaj jeszcze jakieś nagrody.
dziewięć tysięcy osiemset gemów, czyli prawie dziesięć tysięcy. Zobaczmy teraz. Wirtz. Nie mogę wszystkich niestety odebrać, bo mam e, już maksymalną ilość graczy, nie? W sensie kart. No ale to będę musiał w najbliższym czasie posprzedawać te wszystkie sprzedawane niepotrzebne karty, bo tak naprawdę no są, zajmują one miejsce, nie? No a tych kart, jak mówiłem, nie potrzebuję, nie? Carragher czterysta tysięcy, no to imo i tak dobrze. Maradona dziewięćdziesiąt pięć overall. sto tych punktów. Tutaj nie wiem, to dalej będzie jeszcze w tych. No a Vini, ok. No to już dzisiaj ten Vini. No i ta reszta już raczej chyba jest z y, innych dni. Jeszcze trzy, no to jeszcze dwie, bo tutaj byli te punkty. No i zobaczmy. Jamal Musiala kontuzjowany i nie gra już od chyba klubowego mundialu. Czy to była Liga Mistrzów? Chyba Liga Mistrzów była. Tak czy siak w tym sezonie był kontuzjowany. No dobra, w tym odcinku to było wszystko. Cześć.